O Jezu. Cześć Wam wszystkim. Witajcie w kolejnym odcinku Wyprawy Kojota. Jak wiemy, źle się dzieje, prawda? Nie można się nigdzie przemieszczać, wszystkie granice pozamykane, ludzie po prostu dostali totalnego... Nawet nie wiem, jak to nazwać. Jestem już miesiąc uwalony w Polsce. Nigdzie się nie przemieszczam. Miałem wpaść na kilka chwil, zrobić wizę z powrotem do Chin. Chiny się skończyły. Nie ma Chin. Co dalej? Co dalej? Wiecie co, rozmawiam z wieloma swoimi znajomymi, którzy utknęli w różnych częściach świata. Każdy z nich podpowiada mi jakieś rozwiązanie, które w większym lub mniejszym stopniu wydaje się trafne i całkiem okej. Nie sądzę, żebym z Polski ruszył się w najbliższym czasie gdzieś za granicę. Z tego co słyszę, w Chinach źle się dzieje. To jest związane niestety z polityką chińską, gdzie traktują nas, mówiąc nas, mam na myśli nie Chińczyków, w taki dziwny sposób, jakbyśmy to my zaczęli te całe piekiełko na świecie. Ale to jest polityka. Ja się w politykę nie mieszam. Niestety wrócić do Chin też nie wrócę. Granice pozamykane. Jaki więc zostaje plan, żeby można było zrealizować swój wymarzony cel, wymarzoną pracę, którą bądź co bądź są podróże? Długo się nad tym zastanawiałem, rozmawiając, tak jak wam mówiłem, z wieloma moimi znajomymi. Jedź w Polskę, pokaż nam najbardziej fantastyczne miejsca po tej Polsce, co ci zostaje. A tak przynajmniej zobaczysz to, czego jeszcze nie widziałeś, a być może i tam chciałeś być, jak byłeś młodszy. To dobry pomysł. Pomyślałem, że czemu nie? Trzeba się ruszyć, no bo bądź co bądź miesiąc tutaj siedzę, słuchajcie, w tym pokoju. Dostaję już totalnego... A zatem ruszamy w Polskę. Tak, ruszamy w Polskę, moi drodzy. Zobaczymy fantastyczne miejsca. Mam nadzieję, że mi to wszystko jakoś pięknie, elegancko wyjdzie. Cóż, chyba najwyższa pora się spakować, obrać jakiś cel. Co powiecie na Dolinę Baryczy?
Brzmi nieźle, co? Nawet nie wiecie, jak się cieszę. W końcu jadę. Kurczę. Najpierw jadę na dworzec zachodni, a potem zobaczymy. Zapraszam. Będzie się dziać. <laughs> Haha, ale mi tego brakowało. Jezu. Nawet nie wiecie, jak bardzo mi tego brakowało. Ah. Chyba już czeka ktoś na mnie. No dobra. To jedziemy. Opa! Jakie to ciężkie jest. Ale naprawdę cieszę się jak dziecko. No to jestem na zachodnim, słuchajcie. Teraz następny etap. Muszę znaleźć człowieka, z którym się tutaj ustawiłem. I jadę na Dolny Śląsk. Nie, dziękuję! <laughs> Ale mam już lepszy humor, słuchajcie, tak siedziałem cały miesiąc jak kretyn w domu. A teraz już jest to, tak, czuję ten klimacik. Nawet nie wiecie, jak mi tego brakowało. O kurczę, jak mi tego brakowało. Moi drodzy, nie zdajecie sobie sprawy, jak ja się bardzo cieszę, że mogłem w końcu opuścić, nawet nie wiem, jak to powiedzieć, mauzoleum nieróbstwa. Wielu, wielu z was namawiało mnie, żebym, nie mogąc się wybrać z powrotem do Chin, nie mogąc z powrotem pojechać do Francji, gdzie utknęła druga moja połowa, to żebym pojechał tutaj po Polsce. Nie wiadomo, kiedy zostaną granice otwarte. Nie mam pojęcia. Ambasada chińska zamknięta, ambasada rosyjska no, może będzie otwarta niedługo. Miałem jechać przecież koleją transsyberyjską do Władywostoku i stamtąd pojechać na dół do Dongguan, właśnie tam do mieszkania. Ale okazuje się, że we Francji jak utknąłem na 2 miesiące, to tutaj już mija miesiąc. Więc żeby nie stracić kolejnych dni, bo to jest bez sensu, kumpel mnie namówił, <laughs> mówi: Kojot, ruszaj, gnaty, chłopie, zobacz. Świat jest piękny, kolorowy, co ty będziesz siedział kretyn w domu. No to jadę, co nie? No a zobaczymy, jak będzie. W Polsce, powiem wam, dziwnie się kręci. Tutaj ludzie patrzą na... Czyżby? Czyżby? Witam, witam i o zdrowie pytam. Idźcie już, proszę, od razu nagrywam.
Hej, hej, hej!
Buziak dla mnie.
<laughs> Cześć.
Dzień dobry.
No, dzień dobry, witam w Twardogórze i w Dolinie Baryczy prawie, że także zapraszam.
No właśnie. Dokładnie.
<laughs>
Jedziemy. No ja przeczytałem, że ty jesteś czarownicą w ogóle.
Wiedźmą, wiedźmą.
Wiedźmą. <laughs> Jak to się stało, że stałaś się wiedźmą?
No wiedźma to mądra kobieta. No, nie trzeba się było stawać, wiesz.
No to ja nie wiem, czy ja się czuć zagrożony, czy wyróżniony. A wozisz ze sobą miotłę?
Ej, nie miotłę mam w domu. Jestem nowoczesna czarownica.
No jaki ładny kościółek.
Tak, tutaj w ogóle jest, Twardogóra jest bardzo fajnym, starym miasteczkiem. Troszkę zaniedbanym, ale zaczyna się już zmieniać bardzo ładnie. W ogóle cię przewiozę przez takie fajne miejsca.
<laughs> Ja liczę na to.
Do Goszcza najpierw zajedziemy, żeby już nie jeździć 5 razy, bo będziemy mieli po drodze ruiny zamku, słuchaj, z czworakami, z pięknym kościołem ewangelickim, który został zaadaptowany przez świątynię artystów na takie miejsce artystyczne. Tu czekałam mojej koleżanki na ciebie.
Super.
A Goszcz jest cudny. Tam fantastyczne festyny się odbywają z okazji Dni Karpia w Dolinie Baryczy. I zawsze się odbywały w Goszczu. W tym roku wszystko pod znakiem zapytania. Nie?
No tak, wszystko jest pod znakiem zapytania, dokładnie. Nawet widzisz, o, teraz jechałem tutaj z takim kumplem. No to on też nie wie, co będzie jutro. Bardzo, bardzo ładnie jest tutaj w ogóle w okolicach. Ten rzepak kwitnie.
Tak, będziemy jechać przez takie piękne pole za chwilę.
No super.
No i w ogóle cudownie tutaj jest. Strzał w dziesiątkę, słuchaj, znalezienie tej chaty w Dolinie Baryczy.
No właśnie, jak to się stało, że tutaj się wyprowadziłaś?
Pojechałam w Bieszczady z moim dzieckiem, 6 lat miał.
Aha.
I po 2 tygodniach w siodle u Zakapiora Krzyżewskiego na koniach nie chciał wrócić do domu, nie chciał zwolnić pokoju następnym gościom. Jęcząc, że on chce mieszkać na wsi, mieć traszkę, rzeczkę, w ogóle pieska, kotka, wszystko.
Aha.
No i posłałam go po tych wakacjach do Łeby na kolonię. Wsiadłam w internet. Trzecie miejsce, które znalazłam, to było to, do którego jedziemy.
Trafiony, zatopiony.
Trafiony, zatopiony, słuchaj, wzięłam słuchawkę, czy aktualne, powiedzieli, że tak. Najpierw sprawdziłam z tatą, potem przyjechałam z mamą, bo mama musiała troszkę, że tak powiem, mi pomóc.
No. <laughs>
Ale najpierw tatuś, wiesz, stwierdził, że warto, więc przekonał mamusię, żeby mamusia przyjechała. No, mama tak, samo życie.
No samo życie, no.
Słuchaj, no ja miałam prawie na wszystko, tylko nie miałam na pole, bo pole razem z tym szło, żeby to jako gospodarstwo rolne kupić.
Aha, aha, aha.
No i potem trzeba jeszcze było to remontować, bo chata była w takim stanie, wiesz. <clears throat> Ławice ptaków sobie tutaj teraz siedzą. Mewy, gęsi, gęgawy tak zwane.
Super.
Część stawów spuszczają,
Słyszałem, że te stawy w ogóle to jeszcze zahaczają o średniowiecze.
poczyszczą. Tak, tak. Te wszystkie wioski, które tutaj są, to są tak zwane wioski bagienno-łanowe. I konserwator, jak budujesz, to musisz mieć taką zabudowę, jak była kiedyś. Idzie kot Elvis, widzisz, przywitać cię.
Czyli ten Elvis to taki...
I szogun gankowy. Elvis jest ragdolem i on bardzo kocha bycie na dworze. Jest bardzo ostrożny, jak widać. A szogunisko to jest po wsi noga, kurczę, zapładniacz wioskowy i w ogóle.
Opa.
Cześć, kochany. No, witam cię.
Dojechaliśmy na miejsce.
Cześć, Szarusiu, cześć. No chodź. Cześć, komitet powitalny. Malutku ty. Wiochaku mały. Tak, to jest data budowy, tak.
1885? Jejku.
Tak, to mam starą chatkę. Starałam się wszystko tutaj zrobić tak, żeby uratować najwięcej, ile się da. Więc okna zewnętrzne są oryginalne. Natomiast wewnętrzne już niestety nie.
O rany Julek.
Także zobacz, tutaj masz oryginalne okna, jakie były w tym domu.
Uwielbiam takie łuki.
<laughs> No i okna z góry, bo na górze się nie nadawały do niczego, były bardzo nieszczelne, tam były nowe, całe robione podwójne na górze.
Aha.
To te okna z góry oryginalne są tutaj dane do domku gospodarczego. No, chodź, zapraszam. Zaraz kotom damy jeść.
O.
Poczekaj chwilę, muszę kotom jeść dać, bo to przecież tragedia normalnie. Już idę do...
No to jestem na miejscu.
Tylko nie wiem, bo łóżka są krótkie. 1,80 m łóżka mają tylko.
1,76 m.
Zmieścisz się?
Nie wiem.
Bo to są do krasnoludków łóżka. <laughs> Natomiast dwumetrowe normalne są na górze.
Jak myślicie, zmieszczę się, czy się nie zmieszczę?
<laughs> No nie wiem. <laughs> Wejdź i zobacz.
Mogę?
Możesz pójść na górę i zobaczyć, co. Czy któreś będą pasować bardziej.
Jej.
Powiem tak. To drugie łóżko bliżej okien to jest męskie.
No.
Nie różni się długością, tylko szerokością.
To jest męskie?
Tak. Tak, to jest męskie i ma inną szerokość materaca.
To jacy ludzie byli wtedy?
No właśnie tacy krótcy. <laughs>
No nie gadaj.
No tak. To jest węższe łóżko, kobiece jest węższe. O 10 centymetrów.
Aha, no to co, facet był szerszy?
No, na to wygląda, ale nie wyższy.
Co proponujesz?
I pójdź na górę i zobacz, co ci odpowiada. I potem sobie wybierzesz, bo tu w tym domu się wybiera.
Chodźmy na górę.
Ziemowit! Ziemowit! Kojot idzie. Mówiłam mu, że będzie taka możliwość. Będziesz wybierał, na którym łóżku chcesz spać.
Okej. Puk, puk, można? Siema, chłopie. Mam nadzieję, że ci kamera nie przeszkadza.
Nie, co ty?
Strzała.
<laughs> Siema.
Kojot.
Cześć, Kojot, Ziemowit.
Ty, no właśnie byłem, słuchaj, na dole.
No, no.
I okazuje się, że tam jest albo łóżko węższe, albo krótsze. <laughs>
No tam jest lekki problem, żeby się zmieścić, dlatego tu masz, wiesz, do wyboru, do koloru.
Aha. A ty się mieścisz na tych łóżkach, co są na dole?
Oczywiście, że tak.
Ludzie
A nie, tam na
Nie, nie.
faceci śpią tutaj.
dole? A to nie. <laughs> Tam się nie ciekawisz.
Nie, nie ciekawie?
Słucham?
<laughs> Nie mów tego przy mamie, słuchaj.
Słucham? No,
Nie no.
No bo za krótko ona się mieści, a ja to tak średnio, nie?
więc które łóżko sobie wybierzesz, to będziesz miał pościelone.
Moi drodzy, znalazłem w końcu miotłę. <laughs> W końcu ją znalazłem, a tak myślałem, że <laughs> będzie gdzieś schowana, będzie gdzieś skitrana i że będzie ciężko namówić tutaj Kasię, żeby mi ją w ogóle jakkolwiek pokazała, ale wiecie, najciemniej jest pod latarnią, tak?
A tu jest jeszcze jedna miotła.
Tu masz dwie miotły?
Szukaj, przejdź się po domu, szukaj miotły.
A jest na wierzchu? Idziemy szukać miotły. Ale będzie stać na wierzchu. Aha! No jest! Dobra, znalazłem. Jest miotła? No jest.
A co to są za rośliny, które wiszą?
To jest glistnik jaskółcze ziele.
Jak to się nazywa? Przepraszam.
Glistnik jaskółcze ziele.
Glistnik?
Glistnik. Tak, to jest wszystko na wątrobę, trzustkę, drogi żółciowe.
O.
I rośnie u mnie na bogato. We własnym ogrodzie. Ale rośnie też nad stawami, w lasach. I teraz w maju się zbiera, bo pięknie kwitnie. Jest bardzo, bardzo leczniczy. A w tamtym roku nie miałam okazji nasuszyć tego. W tamtym roku się zajęłam krwawnikiem i zajęłam się wrotyczem.
Wrotycz. Słyszałem o tym, ale wiesz, oglądam taki kanał, w którym jest bardzo dużo o dawnych roślinach, które były wykorzystywane właśnie w świecie nawet nie magii, tylko w świecie z takim starym, gdzie ludzie idąc na pole wiedzieli, że jak ich boli brzuszek, że co mają tam zerwać i sobie tam zjeść.
Wrotycz jest fantastyczny na żołądek, na w ogóle pierwszą fazę przeziębienia.
Aha. O.
Tak. Najwięcej tego tujonu, który niby truje, jest w liściach. Ale jak zbierasz z kwiat, to spokojnie może iść do mieszanek herbacianych.
Aha.
Ja piję czysty wrotycz na przykład. Ale bez, jak widzisz, żyję, już od 3 lat piję.
I nie zaszkodzi ci? No wiesz, czarownicom to nie przeszkadza.
Co chcesz?
Nie wiem, coś...
Are you going to Scarborough Fair? Parsley, sage, rosemary, and thyme. Remember me for one who lives there. Once she was a true love of mine. Are you going to Scarborough Fair?
Parsley, sage, rosemary, and thyme. Remember me for one who lives there. Once she was a true love of mine. To jest...
No, to jest moja ulubiona pieśń. Z Kanady ją przywiozłam. Medieval, średniowieczna, piękna.
Ma strasznie duże skoki
Celtycka zresztą. <laughs> No, ale w Kanadzie jest bardzo dużo emigrantów z Irlandii, z Szkocji i oni przywożą ze sobą różne takie.
w skali.
Super.
No, i w jednej z moich książek, chyba w Komu Mruczy Kot, jest taki rozdział o kołysce, która była robiona rękami francuskich pionierów i którą ja zoczyłam w miasteczku Brighton i bardzo chciałam ją dla mojego syna, ale była poza zasięgiem, że tak powiem, mojego portfela.
Aha.
I kiedy wracałam od koleżanki, jeszcze raz stanęłam w tym sklepiku z antykami, gdzie ta kołyska była i stwierdziłam, że jej nie ma. I ten sklepikarz widział, rozpoznając mnie, że ja już byłam po tą kołyskę, kiedyś oglądałam, tak, ta, która tam stoi. I powiedział, żebym się nie martwiła, bo on jej nie sprzedał. Ona wróciła po prostu na strych do właściciela, bo nie mógł jej sprzedać przez 2 lata. I jak chcę, to ja mogę do tego właściciela pojechać, on mi da adres. No i ja pojechałam do starego, słuchaj, takiego, nie wiem, Kanadyjczyka szkockiego pochodzenia.
Aha.
I on otworzył, bardzo zdziwiony, ale wpuścił mnie do domu, wysłuchał mojej historii, poczęstował mnie babeczkami bananowymi. Po czym powiedział, że skoro ja tak bardzo pragnę tej kołyski, to będę ją miała, on mi ją sprzeda.
Mhm.
Ale ja wtedy nawet nie miałam połowy tej sumy, którą w ogóle chcieli w tym sklepie.
O.
I już kombinowałam, jak to zrobić, bo tu wracałam starym Chevroletem do tego Toronto, słuchaj, 7. miesiąc ciąży, nie? Z brzuchem takim wielkim i tą kołyskę. I on tak popatrzył, mówi, jak ma leżeć u mnie na strychu, to lepiej, żebyś ty ją zabrała. I ja otworzyłam portfel, powiedziałam, mam tyle, tam było $140. Ja mówię, niech będzie.
Aha.
Zapakował mi tą kołyskę z otwartym bagażnikiem, jechałam do Toronto, a tam z kolei moi znajomi pomogli mi to rozładować.
Wow.
No, także może zobaczcie, jak ona jest piękna, ta kołyska. I co ciekawsze, jest robiona bez żadnego gwoździa. Ja tutaj trzymam różne bibeloty, ale ona jest takim zielonym barwnikiem malowana, bo ten zielony barwnik to jest z trawy. On jest nietoksyczny. Więc wszystkie dzieci zazwyczaj też...
A.